Siemano widzowie, z tej strony Tomek, a dziś jesteśmy w Pet Simulator X i dzisiaj będziemy sobie wchodzić na różne trading plaza, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subika, bo naprawdę chcę dobić te subskrypcji. Nie wiem, czy już wbiłem, bo naprawdę nie sprawdzam, ale możliwe, bo aktualnie kiedy to nagrywam, to nie wiem. Eee, i ten, i z- już jeśli zostawiliście, zostawiliście? Okej, łapka w górę jest. To zgadnijcie, gdzie jestem, w jakim miejscu. No jak myślicie? Nie, nie piszcie w komentarzach, bo nie ma komentarza, a po prostu pomyślcie, w jakim miejscu jestem. No dobra, jak już zgadłeś, to e, jesteś mistrzem i zgadłeś, dobra. Dzisiaj będziemy sobie wchodzić na różne trading plazy. Nie? Jeśli nie wiecie, co to jest trading plaza, to jest miejsce, gdzie jest dużo ludzi, można się tradować petami i gemami. I dzisiaj sobie tam posiedzimy i zobaczymy, czy znajdziemy oferty za huge peta za jednego gema. Możliwe. A, jest w ogóle nowy huge pet, widzowie, jest to huge szefka, który jest najmniej wartościowym huge petem w całym Pet Simulator X. Jest taka gra od twórcy Pet Simulator X jak My Restaurant i tam właśnie trzeba obsłużyć sto tysięcy klientów, żeby go zdobyć. Ja zaraz wam pokażę, ile już ich jest. Zaczekajcie. Okej, widzowie, jak widzicie, ich jest już sto jeden tysięcy. Jego wartość to jest dwadzieścia milionów. Czajcie, że wczoraj, nie, yy, trzy dni temu ten pet był warty siedemset miliardów, a teraz dwadzieścia? Powalona akcja, no po prostu no. Ale ja go raczej nie zdobędę, bo ludzie wcześniej po prostu grali w My Restaurant i im jest łatwo obsłużyć te sto tysięcy klientów, a ja w życiu nie grałem, więc no ja tego nie zrobię. A to jest ograniczone czasowo, więc widzowie, my sobie wchodzimy na pierwszą trading plazę. A, i jeszcze widzowie, jutro jest event. Znaczy jest nowy update. Ja wam zaraz pokażę, bo w ogóle, patrzcie, są nowe jajka z Robuxy, są hologram pety. To jest mega, one są mega ładne według mnie. I ten, i yy, jeszcze wam nie pokazywałem nowości. Pokażę wam jedną nowość. Kawaii World. To jest nowy world, który wam zaraz pokażę. Bo ja wam jeszcze nie pokazywałem, ale wam pokażę. To jest właśnie Kawaii World. I tutaj mamy takie różne questy, że trzeba rozwalić takie skrzynie, a na końcu jest takie jajko. I tam nie ma jakby na razie, bo tu już jest ten quest zrobiony. I po prostu co, co y, ten. I po prostu to jest bardzo ciężkie robić te questy, bo jak widzicie, tam na końcu, jeśli to zniszczymy, będzie takie jajko i trzeba chociaż jedno otworzyć i wtedy zaliczy nam się kolejny quest. I później trzeba te kolejne robić, trzeci, czwarty i za to się dostaje jakieś sekretne przejście. E, no, ale no, mi się w ogóle tego nie opłaca, bo ja nigdy nie zrobię tych questów, a sobie pobijmy. O, pięć razy, dobra. I tu jest sekretne nowe przejście, ale ono jest tak drogie. czterdzieści pięć miliardów cartoon coinsów, ja mam trzy. To jest powalona akcja. Ale dobra, wróćmy do tego, co mieliśmy robić, czyli nasze trading plazy. Dobra, e, pójdźmy sobie na spawna, żeby było bardziej tak, nie wiem jak to nazwać, tak bardziej A nie wiem, ale zobaczmy, co będzie w nowym update'cie. Scavenger Hunt, no to, to wiadomo, ten Scavenger Hunt i gifta. No to ja może sobie, bo e, update chyba o siedemnastej wychodzi, albo o osiemnastej, nie wiem. I wtedy ja sobie poczekam na tego gifta, jak, bo jeśli y, przy, będziecie minutę przed update'em i wejdziecie do gry, to wtedy dostajecie tego gifta, więc no fajna sprawa. I będzie Scavenger Hunt przez trzydzieści minut, czyli y, na mapie są pogrywane jaja, w którym są ekskluzywy, no. Dobra, więc zaczynamy, lecimy z pierwszą trading plazą. I widzicie, jest jedna nowość, jest normal server, pro server i voice server. Voice chat to jest jakby, że nie, nie, że nie musicie pisać na czacie, wystarczy, że włączycie mikrofon i możecie gadać z ludźmi, czajcie? Normal server to wiecie, normalna trading plaza, a pro server są tam tacy wykokszeni ludzie, bo trzeba, żeby tam dojść, trzeba mieć dziesięć huge, więc no. A my sobie lecimy na normalną trading plazę, no więc widzimy się już na trading plazie. Dobra, więc jesteśmy już na pierwszej trading plazie i pierwsze, co mi rzuciło oko, ten pet. To jest pet, który wychodził, kiedy był Tech World i to był ekskluzyw za Robux, więc ten pet jest naprawdę dużo warty. Zaczekajcie, bo mi mikrofon spada. O, dobra. E, słyszycie mnie na pewno, no. Patrzmy, jakie mamy oferty. O kurde! Ej, skąd chłop ma secreta tego, bo był, bo był święty Patryk Event, ja wam tego nie pokazywałem. I chłop ma Dark Mattera. Bardzo kurde sytuacja. No ale tu za sześćset milionów są takie cupcake'i jeszcze lepsze, więc no. Się słabo opłaca. Za dwieście... Ej, to jest dobra oferta, bo ja widziałem... O, za sto, co to ma być? Ja widziałem takie pety, jakby sprzedawałem za dwieście pięćdziesiąt, więc to jest good oferta. Bardzo good, ale tu widać, że nic. Za dwieście pięćdziesiąt k. No, nie wiem. Yy, chłop chyba miał... Nie, to był festive. Dobra. Tu tak też średnio... A, zaczekajcie, bo nie przewinąłem do końca. Dobra, tu tak średnio, tu nie ma żadnych butek. Tu za dziesięć... Nie, no gdzie? O, za cztery? Nie, też za drogo. sto milionów, bilion. Co? Co dwieście milionów, chłopie? Gdzie jest ten mój big mascot? Patrzcie, dlaczego on... Co się dzieje? Ej, co, co, co? Dobra, jak widzicie, ja tego peta powinienem... No co się dzieje? Moja myszka wariuje, naprawdę. A zaczekajcie, bo ja wiem, co ja zrobiłem, dobra? Patrzcie, ten Big Mascot jest za dołączenie do grupy i go jest dziesięć milionów. To po co on sprzedaje to za dwieście milionów? No ja mam pytanie. E, dobra, to jest za bilion? Nie, ja widziałam takiego szarka nowego za bilion. Dobra, tu mam za sto milionów, za co? Chyba sobie ktoś pożartował, przecież te pety są nic nie warte. A, no i huge chef cat. No, to wiadomo. Te huge chef cat to mnie w ogóle nie interesuje. Tu mam za sto, uuu, sto milionów, to może jeszcze się popali jakoś, to jeszcze jakoś ujdzie. Tu za ile mam? Za sto milionów. Za sto... Zobaczmy, czy mamy pety w daycare'ze.
A, nie. Dobra, lecimy na jakąś inną trading plazę, widzowie, więc ja się z wami widzę już na nowej trading plazie. Dobra, widzowie, kolejna trading plaza. Zoba- Dlaczego mam skina nuba? Dobra, bug Robloxa, widzowie, nie wyzywajcie mnie od nuba. Ej, bo to jest jakaś nowa trading plaza, patrzcie, to nikogo nie ma. Ej, mam lag. Patrz, to jest nowa trading plaza, to jest świeżutka trading plaza. Widzicie, tutaj dopiero co ludzie dołączają, ale X D. Ej, pierwszy, mam taką, pierwszy raz mam taką sytuację, co w ogóle tak dopiero co ludzie wchodzą. No, bardzo dziwna sytuacja. Dobra, też sobie wystawię budkę, a co będę gorszy. Dobra, co by tutaj sprzedać? Zaczekajcie, zobaczymy takiego peta, który mi jest mało potrzebny. Weźmy sobie na przykład takiego, list pet. Dajmy go, on będzie tani. Dajmy go za tak czternaście yy, i pół miliona. czternaście. A biliona dałem, matko, co, co, co? Przecież to w ogóle by było nieopłacalne, zaczekaj. O, widać, że ludzie są jakimiś koksami. Dobra, może weźmy takiego. Dobra, on nie będzie dużo warty. Dam go za yy, sześć, yy, pięćdziesiąt, sześć i pół, sześćdziesiąt pięć, sześć i pół miliona. To będzie dobra oferta. I wystawmy sobie jeszcze... A, takiego jednego, bo one mi się w ogóle nie przydadzą. A ja mogę sobie dużo, dużo z nich zarobić. sześć i pół miliona. Proszę bardzo. O kurde, ale tu się ludzie zbierają. Za milion? To sobie chyba ktoś żartuje, naprawdę. Mogliśmy zrobić taki odcinek, że spróbuję sprzedać yy, najsłabszego peta w grze za milion gemów. O! To by był pomysł na odcinek. Ej, dobra, patrzymy. O, kupili ode mnie jednego. Dobra, tu mamy huge peta. <gasps> To jest od Puzonika podpisane! To jest od Puzonika podpisane! To jest Puz... Jeśli nie wiecie, Puzonik to jest polski youtuber. Co? To jest podpisane przez Puzonika. Co? Jeszcze Diamond, co? Ale to jest mocarny pet. Ja nie mogę. Ale mocarna oferta. Co jest? Dobra. Spróbujmy je. O kurde, co tu się dzieje? Co? Co, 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 co? Rainbow! What? Jaki ogromny, co jest, kurde, jaki ogromny. Ej, tak też free huge, zaczekajcie. Please free huge, please free huge. Dobra, już smutna muśka. Dobra. Please free huge.
Tak, ktoś free huge'a, please. Please, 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 free huge, free huge. Please, free huge. Odpisze mi ktoś. Czekajcie, zobaczymy, czy mi odpisze, bo ten chłop chyba pisze, bo tak stoi, się nie rusza. To jest możliwe, że on pisze. Pisze, pisze. Trade! Ktoś napisał? E, I can offer a normal Hellrock, okej. Dobra, oferuje mi zwykłego Hellrocka. Dobra, gdzie on jest? Bo jakoś na py. Pyro... Nie. On był jakoś na py. Gdzie on jest? Zaczekajcie. Yy... O, jest. Dobra. No nie wiem, co ja ci mogę dać, chłopie. cztery B, no bo ja więcej tak średnio. No co jest, kurde, no. A. Golden Huge. O, dobra, ktoś traduje Golden Huge e, tego. Dobra, gdzie to? Gdzie jest ten chłop? E, gdzie jest ten chłop? Gdzie jest ten chłop? Gdzie jest ten chłop? Czekajcie. On trade, trade, dobra, zaczekajcie. E, I can normal Hellrock. E, to się nazywa, on się jakoś tak nazywa tak dziwnie, zaczekajcie. Gdzie on jest tutaj na tabeli? Kurde, ale co komplikacje, zaczekajcie, bo ja muszę teraz y, myślę moje znaleźć. Myśli, gdzie są moje, zaczekajcie, to jest ten? Dobra, to on gdzieś tutaj jest, to jest bacon, skin bacona. O, jest. Mamy go. No i co, może dasz mi coś za cztery B? No błagam, ja więcej nie mam. Błagam cztery B, no błagam. Please. No kurde. Ej, ja nigdy nie wytraduję żadnego huge peta, obiecuję wam to po prostu, bo to jest za ciężkie. Wiecie, jak to jest ciężkie wytradować huge peta? Przecież ludzie są tu takimi, e, takimi papierosami, <laughs> że oni w ogóle nawet nie ruszą. Ja nie mogę. Nie no, w ogóle, dobra, idziemy na nową trading plazę, widzowie. Ostatnia trading plaza, więc widzimy się na niej. Dobra, widzowie, ostatnia trading plaza, na którą wchodzimy, zobaczymy, co tu się dzieje. Okej, tu są... Za, ile on jest warty? Tak ma... Go jest trzydzieści trzy tysiące. O kurde. To ile jesteś warty? No to to jest good cena. No ja... To jest naprawdę, ktoś jest naprawdę głupi i sprzedaje pety za jednego tryliona. No ja naprawdę jestem ciekaw, czy ktoś w historii tego w ogóle kupi. Bo ja wątpię, że... No ja nie mogę. Co? Co? Co to jest za pet? Przecież to jest jakiś event. Skąd to jest ten pet? Ja w ogóle go pierwszy raz widzę w grze. Ale X D dosłownie. Dobra, patrzymy, co się dalej dzieje.
E, pięć, co? Ich jest dwieście tysięcy, pięć bilionów. To są chyba żarty. Nie, no po prostu jakaś biedacka to trading plaza, naprawdę biedacka. Biedak, biedak. Czy tutaj mamy coś? Dobra, sam postawię swoją budkę. Czekajcie, tu mam wolną na samym dole. To ostatnio jakieś rzeczy sobie tutaj wystawimy. Dobra, wystawiałem coś za jednego gema. Dobra, widzowie. Wy, to za, wy, to za, wy zostawiacie subika i łapkę w górę, a w tej chwili, a wystawiam trzy pety za jednego gema. Okej? Umowa? Może, może wy się kiedyś znajdziecie, więc na trzy. Czekajcie, na trzy, dwa, jeden. Poszło. A weźmy sobie też tutaj jeszcze. Ale pamiętajcie, subik i łapka musi być. Subik i łapka musi być za to, co ja robię, bo ja bardzo dużo tracę. Dobra, jest tyle. Trzy pety wystawione. No, więc dobra. Kupujcie, kupujcie, ludzie. Co tu się dzieje? Co tutaj w ogóle jest dobrego? Nie, to nie ma dobrej oferty. No i kupili to ode mnie. I dostałem trzy diaksy. Ciężko mi to mówić. Dobra, wsadźmy sobie jeszcze pety do daycare'a. Enroll. Czekajcie. Tego... Tego, tego... Tego, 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 tego... Gdzie tego, tego... Tego, tego... Tego, tego i to tyle. Poszły. A więc dobra, widzowie, tutaj już chyba nic ciekawego nie znajdziemy, tak mi się wydaje. O, huge party cat. Fajnie. Dobra, zaczekajcie. Robimy ostatnie please, ten, please huge. Please huge. Dobra, piszemy please huge. Please huge. Please huge. Please huge. Please. Uh, trading huge safari and my... Nie, no gdzie ja? Ja nie chcę żadnych zwykłych, ja chcę ten. E, all Doodle Dragon... <laughs> Co? Doodle Dragon za sześćdziesiąt milionów, to się puknij w głowę. Dobra, zobaczymy, co się dzieje u tego. Dobra, zobaczmy, wyślijmy do Boby. Boby. Boby, Boby. No nie, alert depending. E, tutaj mamy Creeper Hunter. Gdzie jest Creeper Hunter? Creeper Hunter, Creeper Hunter. Creeper Hunter. Gdzie jest Creeper Hunter? O, tu jest. Hello! Co mi dasz za cztery B? cztery B. Zobaczymy, co mi da. Błagam, jakiś huge pet. Błagam. Jest.
E, e, I have for... No nie. Sell huge safari cat. A, no chłop ma. Ale dziady. Mają to. Dobra, ja- widzowie, jak y, jutro wyjdzie ten update, e, ja ten, ja... Ja, ja robię ten, s- ten scavenger hunt, bo czasami, hunt, bo czasami też naprawdę opłaca. Scavenger, bo widzicie, ludzie mają huge pety z tego eventu, więc dobra, widzowie, już nie będę przedłużał, bo naprawdę ten film po prostu jakby mi się nie chce, mon- nie mam czasu na montowanie, po prostu muszę ten film o tak to wrzucić, bo w ogóle prawie bez żadnego montażu, więc. Co? Shiny plus Stretch cztery i nikt tego nie licytował. Ohu! Przecież to była tak dobra oferta. Jak to się on tak zmarnował? Dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. No i co, następnego razu. Eluwina. Puu!